Pytamy o nowego premiera, bo Donald Tusk nim został. Ma...
Beznadziejny, lepiej, żeby go w ogóle nie było. Lepiej, żeby do Niemiec wyjechał na stałe i tu więcej nie wracał.
Mhm. To co teraz z tą Polską będzie? Jak pan myśli?
Jak to co będzie? No,
No bo no został premierem Donald Tusk, no i...
premierem trzeba go po prostu usunąć.
Usunąć?
Wszystko zrobić, żeby go usunąć, za wszelką cenę.
No tylko jak? No bo teraz już po wyborach.
A no, proszę pana, przede wszystkim oszukali w wyborach, bo we Wrocławiu trzeba było sprawdzić, tam pa, pani jedna pokazywała, mówiła, że wybory, które tam były, tam gdzieś do szóstej rano, to była po prostu oszustwo.
Mhm. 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 Mhm.
Tam mieszka zaledwie kilka domów jednorodzinnych. Tu trzeba się stuknąć.
Mhm.
To jest kłamstwo, oszustwo. On pojechał do Wrocławia dlatego właśnie, żeby, wie pan, żeby podziękować tym, że przez oszustwo został prezydentem.
Mhm. Czyli pan... Mhm. Znaczy premierem, czyli tak.
Niech się, premierem, tak.
Czyli, czyli pan nie wierzy Donaldowi Tuskowi, jak on mówi, że kocha Polskę.
Nie. On nienawidzi Polski.
Mhm.
On mówi po prostu, jak on to mówił?
No bo nawet takie ser- serce tu wczoraj
E, tak.
Tak, chamstwo, proszę pana.
robił. Mhm.
On mówi, Pols- Polska to nienormalność.
To jest chamstwo.
Mhm.
No.
Ja bym wszędzie wywieszał banery i, i jego co ustawił. Polska nienormalność.
Mhm. No ale to jak pan myśli, czemu, no, no młodzi, młodzi głosowali, no.
Bo jest oszustem, bo głupi, bo głupi nie znają, nie
Bo młodzi głupie.
Mhm.
znają, że to jest oszust. Drugi Hołownia. Hołownia to dla mnie, wie pan kim jest? Eee, tym, jak on się nazywa? No. W, w cyrku, klaunem cyrku.
Mhm.
Stworzył sobie cyrk i jest klaunem.
Mhm.
Po prostu klaunem, on się nie nadaje do niczego. Mam nadzieję, że go wyrzucą wcześniej. Jak oni dotrwają dwa lata, to cud będzie.
Mhm. Czyli w, w cztery lata pan nie wierzy, że tam, że ten.
W życiu nie. Rok, dwa góra. I koniec jego istnienia.
Mhm. No bo oni też tam te komisje śledcze chcą teraz zakładać i...
A, komisje śledcze, a oni mogą sobie wzywać komisję. Najpierw ich trzeba pod komisję wziąć, wszystkich po kolei.
A, najpierw ich. No dobrze, dużo zdrówka, wszystkiego dobrego.
Wzajemnie dziękuję, miłego dnia.
Czyli pani też tu... Nie.
Nie. Jego bym wypierdolała za drzwi.
No, a może chce się zrehabilitować.
Tak. Wie pan co, ja za pięć złotych musiałam robić.
Mhm.
Ciężko. Przez niego.
Mhm. Ale mówi, że nic nie zabierze.
Nie zabierze. Pan wierzy w to.
Mhm. Czyli nie ma co mu ufać.
On nie...
Wspaniały człowiek. Tak.
Wspaniały.
Oczywiście.
No bo no właśnie expose ma, no to...
Wreszcie będzie porządek i spokój.
No i pytamy też, czy jakieś życzenia są od Polaków.
No pewnie wszystkiego najlepszego. Zdrowych i wesołych świąt.
Wszystkiego najlepszego.